15 stycznia Gdynię i jej okolice nawiedziły silne śnieżyce. Śnieg padał prawie cały dzień i w nocy. Nazajutrz oczom gdynian ukazały się takie widoki. Dzieci oszalały ze szczęścia, bo dawno tu nie widziano takich śniegów. Wybrałem się do ogrodów działkowych przy ulicy Zielonej, aby zobaczyć, jak wyglądają działki pod śniegiem. Ten gawron na drzewie nie bardzo zadowolony jest z tej bieli. Ciężki śnieg powyginał wiotkie gałęzie iglaków. Karmnik na tej altanie opanowało statko wróbli. Nie widać sikorek, które często przebywały w tym miejscu. Śnieżne czapy nakryły bukszpan przycinany na różne kształty. Wśród wielu odcieni szarości i bieli rzuca się w oczy różowy kwiatostan róży. Pod krzewy ligustru pokrytego czarnymi jagodami sfrunął kwiczoł, rzadki przynajmniej o tej porze wędrowny ptak z rodziny drozdowatych, który zazwyczaj zimuje w zachodniej i południowej Europie. Zainteresowały go trujące dla ludzi owoce tego pospolitego krzewu.
Na gałązce usiadł mazurek, ptak podobny do wróbla. Różni się od niego brązową czapeczką i brązową plamką na policzku. Ma również dwa białe paski na skrzydłach zamiast jednej jak u wróbla. Miniaturowe iglaki na mojej działce całkowicie schowały się pod śniegiem. W oczku wodnym pod taflą lodu przykrytą śniegiem zimują w mule karasie. Przeżywały w nim nawet gorsze mrozy. Gdy wracam, znów trafiam na parę kwiczołów. Kwiczoły przez chwilę siadają na drzewie, by znów sfrunąć na owocodajny ligustr. Okazuje się, że jest i trzeci ptak. Można przyjrzeć się im z bliska.